Hej, hej, moi drodzy, w ten piękny wiosenny dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Dzisiaj z księgarnią internetową WOBLINK, do której link znajdziecie poniżej, przygotowaliśmy dla Was głośną powieść pewnego australijskiego pisarza, która zmroziła i oczarowała jednocześnie tysiące czytelników na całym świecie. Brutalna, okrutna, wypełniona bólem i historią, której nie sposób zapomnieć. Powieść, która jest hołdem złożonym ojcu pisarza i jego przeżyciom. Specjalnie dla Was nagrodzone Bookerem Ścieżki Północy Richarda Flanagana. Sprzymierzona z nazistami Japonia toczy własną wojnę na Pacyfiku. Wybija setki tysięcy ludzi, buduje własne obozy dla alianckich żołnierzy i tworzy z nich niewolników, poniżając do ostateczności. Jeden z celów? Kolej birmańska, zwana później koleją śmierci. Wokół niej ludzkie żywe trupy i żołnierze przytrzymywani w niewyobrażalnych warunkach. Żołnierze tacy jak Dorrigo Evans, lekarz, który wciąż próbuje ratować życie, które jest nieuchronnie stracone. Jako jeden z jeńców próbuje przetrwać za wszelką cenę, dawać nadzieję innym i pamiętać o tym, co trzyma go przy życiu. A po wojnie wraca jako bohater, ale przede wszystkim człowiek zniszczony i naznaczony na zawsze. Ścieżki Północy to opowieść o wojennym piekle, z którego człowiek nigdy nie zdoła się wyzwolić. O wspomnieniach cierpienia, które naznacza duszę na całe życie i sprawia, że nic już nie przyniesie pełnej radości. To historia miłości niemożliwej, pełnej niewypowiedzianych słów i wyznań, które nie mogły przynieść ukojenia. To bolesne i prawdziwe wspomnienia niewolnika kolei śmierci, z których nigdy nie potrafił się już wyzwolić. W końcu to hołd dla pamięci i dla człowieka, który w środku dżungli zostawił cząstkę siebie. Nie wiem, czy wiecie, ale tak zwana Kolej Śmierci była japońskim projektem, przy którym pracowało niemal ćwierć miliona ludzi, w tym niewolników i jeńców wojennych. Bez podstawowych narzędzi, czasami nawet bez ubrań, pośród brudu, smrodu, chorób i widma nadchodzącej śmierci. Szacuje się, że podczas budowy Kolei Śmierci zginęło niemal 200 tysięcy ludzi. A teraz w ramach podsumowania mam dla Was trzy powody, dla których warto pożreć, dla których warto poznać i warto przeczytać Ścieżki Północy Richarda Flanagana. Po pierwsze, pamięć. To pamięć pokoleniowa, to pamięć rodzinna, która przechodzi tutaj z ojca na syna, także sam Richard Flanagan jest tutaj dzieckiem kolei śmierci. Po drugie, obóz jeniecki. Codzienność obozu opisana jest niemal w namacalny sposób, dosadnie, brutalnie, także aż boli w środku. Po trzecie, prawda. Tutaj nie ma wzruszeń i nie ma wybaczania. Tutaj jest wojna w najczystszej postaci, wojna, od której nie sposób się uwolnić.
Krew, pot, brud, łzy i niosący się kilometrami fetor wymęczonych do szczętu ciał. A wszystko podane w surowej, brutalnej formie, pozbawionej dystansu romantycznego wobec opisywanej opowieści. Richard Flanagan stworzył powieść niezwykle osobistą, nawet jeśli celowo pozbawioną szczegółów życia jego ojca. Być może część z Was odnajdzie w tej powieści znajome obrazy z mostu na rzece Kwai albo z pobojowiska Michaela Crameya, które było pierwszą taką powieścią o jenieckich obozach japońskich, która zrobiła na mnie tak ogromne wrażenie. Tutaj miałam poczucie swoistej bezosobowości, a nawet takiego odizolowania. A jednocześnie był to celowy zabieg narracyjny pozwalający obiektywnie spojrzeć na dzieje naszego bohatera. To literatura mocna, przejmująca, nad wyraz realistyczna i przez to podwójnie działająca na wyobraźnię czytelnika. W tym wypadku wcale nie dziwi Nagroda Bookera, dlatego że o wojnie trzeba pisać, trzeba o niej pamiętać, żeby nigdy nie wymknęła się słowom. Sądzę, że Ścieżki Północy to jest jedna z tych powieści, które wypada znać, o których warto pisać, o których warto mówić, ale które przede wszystkim warto czytać. Richard Flanagan w hołdzie własnemu ojcu stworzył powieść, której po prostu nie sposób wymazać z pamięci. I to wszystko na dziś. Za Ścieżki Północy Richarda Flanagana raz jeszcze dziękuję księgarni internetowej WOBLINK, a wy, moi kochani, pamiętajcie, żeby po więcej ścieżek zajrzeć dzisiaj na bloga. I pamiętajcie też, że znajdziecie mnie na Facebooku, na Twitterze, na Instagramie, na Snapchacie, na Lubimy Czytać i na Goodreads, a my, moi kochani, widzimy się już niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa!